Witam, witam, z tej strony MWK, słuchajcie, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale. Jak możecie sobie zobaczyć po tytule, przedstawię wam dzisiaj dwie bardzo, ale to bardzo potężne, monstrualne, kurde, potwory, dziwaki, takie, kurde. Tak, ale słuchajcie, tak na poważnie, przedstawię wam dzisiaj, słuchajcie, modyfikację Godzilla Mob. W tej modyfikacji jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo mobów, już wam pokazuję, patrzcie, jest naprawdę bardzo dużo jajuszek, które są dodane i słuchajcie, chciałem ten materiał podzielić na dwa party, dlatego dzisiaj przedstawię wam tylko dwa moby, a w następnym odcinku, jeżeli dobilibyście 5000 lajków, pokażę wam resztę, czyli odcineczek będzie naprawdę długi, więc przejdźmy sobie, kurde, zostawcie łapkę teraz, macie na to chwilkę i przejdźmy sobie do kurde Godzilli. Okej, generalnie pewnie się zastanawiacie, jak ta Godzilla wygląda. Już po miniaturce mogliście zobaczyć, jak Godzilla wygląda. Przedstawię wam tylko właśnie dwa rodzaje tych Godzilli. Mogę wam tak przejechać, jakie tu są mobki. Jest tutaj, słuchajcie, King Kong, czyli jakaś jest małpa, więc o kurde, MWK. Dobra, ale słuchajcie, przedstawię wam pierwszą Godzillę. Pierwsza Godzilla jest taka oto wielka, kurde, czarna. Zabija nas na hita, zaraz wam to wszystko pokażę. Zabijemy ją sobie, pokażę wam, co z niej wylatuje, co z niej można zrobić. Patrzcie, jaka kurde jest ogromna i jakie dźwięki z siebie wydaje. Wyłączę sobie game moda, słuchajcie, dam game mode 0. Patrzcie, patrzcie. O, miałem nawet laga, słuchajcie, no widzicie, to ogólnie modyfikacja jest bardzo stara, włączę game moda, żeby nas nie zabiła drugi raz. Modyfikacja jest bardzo, ale to bardzo stara z tego powodu, słuchajcie, że jest to na Minecrafcie 1.7.10, więc jeżeli ktoś chce sobie to zainstalować, to powodzenia. Ja trochę się z tym męczyłem, ale jakbyście chcieli kiedyś filmik, jak się instaluje takie rzeczy, to napiszcie, śmiało piszcie, to nagram wam, bo to nie jest takie aż trudne. Dobra, słuchajcie, co z takiej oto wielkiej Godzilli wypada? Już wam pokazuję, z takiej Godzilli wypada żel, ja to tak nazwałem G, to no żel, nie wiem jak to nazwać, słuchajcie. Z tego można zrobić mieczyk, cały secik można generalnie zrobić, taki oto piękny. I ten cały secik jak ubierzemy, to tak naprawdę tą Godzillę, słuchajcie, ubijemy, bez kitu ubijemy ją, patrzcie. Bo mamy teraz, słuchajcie, patrzcie, wyłączę sobie game moda na spokojnie, mamy teraz respiration. I teraz naprawdę nie dostajemy żadnych, nie, jesteśmy niezniszczalni, ciągle nam się, patrzcie, ona nas próbuje bić, tylko nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, mieczyk, patrzcie, jaki ma mieczyk damage, widzicie to, 2500, słuchajcie, damage'a, to ja sobie tutaj, o Jezu, coś walnęło, coś walnęło, co walnęło, halo, Halo, nie, nie bij mnie, nie bij mnie, czekaj, chcę pokazać, jaki mieczyk można zrobić, jaki mieczyk jest mocny, słuchajcie, tutaj wszystko na hita pójdzie, patrzcie. Jest creeper, nie ma creepera, jest creeper, nie ma creepera. Ale nie, tak poważnie, naprawdę jest bardzo potężny ten miecz, no 2500 ataku to jest naprawdę dużo, ale ta Godzilla ma przynajmniej z 10 tysięcy, słuchajcie, i musicie ją, jak będziecie ją bić, to musicie właśnie tutaj spód, tak, właśnie w ten sposób, ponieważ jak będziecie wbijać na górę i będziecie nawet ją walić po głowie czy coś, to model tej postaci jest tak duży, że tutaj tylko można ją bić, patrzcie, o tutaj po brzuszku w sumie, no nie wiem, czy to brzuszek, no i co? I uderzymy ją paręnaście razy i dopiero zginie. I nie wiem, kiedy ona zginie, ale wow, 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 spokojnie. Widzicie, ona nawet takimi... Ona puszcza jakąś wiązankę z siebie, ale nie za bardzo wiem, co to jest, bo jest drugi rodzaj Godzilli, który wam przedstawię, to wiem, czym zionie, bo to jest, idzie się domyślić. O, tutaj mamy spawnujące jajuszko. Ale dobra, chcę, kurde, wam pokazać fajną rzecz. Ona z ogona nas nawala. No idź sobie stąd, giń, giń, kurde, Godzillo. Nie tak się umawialiśmy. O, pięknie, zginęła. Patrzcie teraz, co tutaj jest. Widzicie, ile expa? Patrzcie, mamy drugi level. Ubiłem właśnie tą Godzillę, patrzcie, który mamy level. Widzicie, jaki mamy level wielki? Patrzcie, 140 level za jednego moba. Tylko że no, jest naprawdę potężny ten mob i nie wiem, czy na singlu tak zwyczajnie go ją zabijecie tak łatwo. Z tego wypadło nam, tak jak wam mówiłem, żel, kości i głowa. Możemy sobie tutaj postawić głowę. Głowa wygląda w ten sposób, patrzcie. Taka o sobie głowa. No spoko wygląda w sumie, takie trofeum, nie wiadomo, ale jak ją tak zepsujemy, to nam normalnie wypadnie. O, jeszcze exp z tego leci? O nie, ty, exp z tego leci. What the fuck, czemu to z tego? Bo to jest, ogólnie to się zachowuje jak mobek, nie jak blok, tylko jak mob, patrzcie, możemy to przesuwać nawet. To jest trochę śmieszne, ale modyfikacja bardzo fajna. Ale dobra, słuchajcie, przejdźmy sobie teraz do drugiego, kurde, gada, tak to nazwę, gada Godzilli, kurde, bo druga Godzilla jest troszkę, no powiem wam, że jest też potężna, naprawdę, a różni się tym, słuchajcie, że patrzcie, ona nas podpala, patrzcie, jaka jest ogromna. Nie wiem, czy nie jest czasem większa od tamtej, nie, w sumie tamta tam stała. Ona jest ognista, ta Godzilla jest ognista, jak możecie zobaczyć po jej teksturce, ma wszędzie ogień, czyli zionie ogniem, naprawdę zionie ogniem, jak podbijamy, to po prostu nas podpala, nie? Więc spróbujemy sobie ją znowu zabić, Game Mode 0, o, widzicie, ona jeszcze nas zatruwa, ale wow, jak ona pancerz strasznie się zniszczył, dobra. Jo, wow, jo, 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 spokojnie, Godzillo. Zobaczymy, w sumie powiem wam szczerze, że tej jeszcze nie biłem, bo tą, jak widzicie, troszkę ciężej się bije. Jezu, jakie dźwięki, ja muszę ściszyć te dźwięki. Ona jest za głośno, patrzcie, wow, wow, wow. Ale naprawdę, jak macie ten pancerz, czego wam bym życzył przy... O, widzicie, ona zionie ogniem. Wow, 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 spokojnie. Życzę wam tego, że jak będziecie walczyć, jakbyście mieli walczyć z tą Godzillą, właśnie, żebyście mieli taki pancerz jak ja. I właśnie ten pancerz zaraz nam pójdzie cały, więc musimy się sprężyć. I robi się, no, wow, spokojnie, Godzillo. O, atak, atak, dobra, pyk, pyk, pyk.
Pyk, wow, wow, gdzie ja jestem? Dobra, trzeba ją zabić. Trzeba ją zabić jak najszybciej, póki... Wow. Ale naprawdę bardzo fajna modyfikacja, możecie napisać, jak wam się podoba. O kurde, kurde, nie mam nic do jedzenia, nie mogę sprintować, więc ciężko teraz mi będzie w nią tak wleść. O! Giń, giń, Godzillo! Godzillo, giń, proszę cię. Jezu, ej, ta ma chyba jeszcze więcej hapsów, przecież ja tą dłużej biję niż tamtą. Giń, kurde! Gadzie! Jak ty możesz nie ginąć? Mieczyk 2000, kurde, ataku, a ty nie giniesz, prawie 3. O! Może to na nią nie... Co? Co? Zginęliśmy. Słuchajcie, nie wybaczyłbym sobie, jakbym kurde jej nie zabił. Naprawdę, muszę ją pokonać, tą Godzillę. Ona już jest na wyczerpaniu, mówię wam, musimy ją pokonać. Dałem sobie nowy secik tutaj. Giń, kurde, poczwaro. Wow, wow, jak nas wywaliła do góry, co się dzieje? Patrzcie, jak zasuwa nam serduszka. Widzicie to? One ciągle się respią, ciągle od nowa się, kurde... No giń, Boże, ja tutaj sobie wezmę te może itemeczki. Ta, tak po prostu, o, pyk, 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 strefa. Wow, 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 wow. Zginęliśmy, naprawdę, znowu. Który to już raz zginęliśmy. O matko, o ja, jak to jest możliwe? Game Mode 1 znowu, o ja nie mogę, ta Godzilla, ja nie wiem, co mam wam powiedzieć, nie, bo ja się przygotowywałem do tego odcinka, ale nie wiedziałem, że ta Godzilla będzie aż taka OP. Ja ją kurde, ja pierdzielę, jaka to jest kurde OP postać. Dobra, zabijemy już końcowo ją na game modzie, pierdzielę ją. Giń, w końcu musisz zginąć. Naprawdę potężny stwór, nie wiem, ile ona ma hapsów, naprawdę, ale te dźwięki, które wydaje się, ło! Ło, Deją, co ty robisz? Co ty robisz? Giń, giń, giń w końcu, giń. Musisz umrzeć, Boże, jakieś dziury wielkie robisz. Ja pierdzielę, nie wiedziałem, naprawdę, nie wiedziałem. Ta Godzilla jest naprawdę potężniejsza. Przecież ten mieczyk ma 2500 ataku, a ona tyle razy nim już dostała, a jeszcze nie ginie. Widzicie to? Czy wy to widzicie na ekranie? Powiedzcie mi... Ja pierdzielę, ja tego nie rozumiem. Naprawdę tego nie mogę pojąć. <laughs> Serio, ludziska, nie mogę tego pojąć. Dobra, musimy ją pokonać, bo ja sobie nie dam tak łatwo sobie, kurde. Dobra, dobra, dawaj, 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 giń, Boże święty. Boże, no ja chcę cię zabić z tego miecza. O, zginęło, patrzcie, ile expa. Dobra, wyłączę teraz game moda, zobaczymy. O, jedzie karetka. <laughs> Dobra, uwaga, patrzcie ile... Wow, wow, ale expa, ale expa, no troszkę więcej. No ta Godzilla była potężniejsza, słuchajcie, była, Godzilla... No i znowu to samo, to samo z nich wylatuje, słuchajcie, jak możecie widzieć. Jak zauważyliście, to samo z nich wylatuje, ta sama głowa, te same itemy, tylko się różnią tym, że jedna jest ogniska, Jedna jest ognista, a druga jest, słuchajcie, chyba wodna, bo nie wiem, ona pluła chyba wodą, nie wiem, możecie napisać, jak wy sądzicie. Ja byłem iSuperMWK, mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się spodobał i mam nadzieję, że chcecie drugą część, bo patrzcie, ile tego jest, ja wam jeszcze raz pokażę, bo wy musicie to wiedzieć, wy musicie to widzieć, żebyście, słuchajcie, patrzcie, widzicie to? Te dwa tylko wam przedstawiłem, a jeszcze tyle właśnie tutaj, kurde, jest tych mobków, więc myślę, że zrobimy jeden dłuższy materiał jako drugi film, żeby to było, wiecie, całość. Ale jak zostawicie 5000 łapek i jak będę wiedział po prostu, że chcecie, jak po prostu chcecie, to tam napiszcie w komentarzu, napiszcie. Ja byłem iSuperMWK, mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie, tak jak wcześniej wam powiedziałem, łapeczkę w górę. Zapraszam was na grupę na Facebooku, ponieważ tam możecie mi wysyłać pomysły jakieś własne na mapki, jakieś odcinki, wszystko. Ja tam bardzo... Na grupie po prostu bardzo dużo spędzam czasu i mam z wami dobry kontakt, więc was zapraszam. Możecie lajkować mojego fanpage'a, bo niedługo będą tam tylko i wyłącznie zwiastuny, wiecie, takie przedpremierowo będziecie mogli zobaczyć, o czym będzie odcinek, ale do tego jeszcze przejdę w osobnym materiale, ale mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się spodobał. Trzymajcie się, yo!